I dzisiaj mamy kolejny przykład, że nie trzeba być potęgą, żeby wygrywać. Chciałbym, żeby, mam nadzieję, że dotrze ten obraz tu z Warszawy do Kiszyniowa, do Mai Sandu, naszej przyjaciółki. Wygrali ponownie z potęgą. Jak być może wiecie, leży mi na sercu Mołdowa, często tam jestem, staram się wspierać demokrację mołdawską od już długich, długich lat. I chcę wam powiedzieć, że warunkiem tego, że znowu oparli się takiej wprost agresji rosyjskiej, bo tam mamy do czynienia nie tylko po drugiej stronie Dniestru, de facto z okupacją, ale też w samym Kiszyniowie mieliśmy do czynienia z agresją rosyjską, w niezwykle brutalne ingerowanie w proces wyborczy. I oparli się temu. Wiecie, jaka jest armia mołdawska, jak liczna? Nie będę mówił tu o liczbach. A oni wygrali, bo w głowach i w sercach mieli przekonanie, że nie można się poddawać. I wierzyli w solidarność i nie zawiedli się w solidarność Europy. Tylko że jak będziemy solidarni, tak jak mówi slogan, hasło naszego spotkania dzisiejszego, to nie przegramy. To Ukraina wygra tę wojnę. To ocalimy niepodległość Ukrainy, ocalimy przyszłość naszych pokoleń. Gorąco w to wierzę, myślcie o tym, rozmawiajcie o tym i działajcie.
Subskrybuj po więcej.